Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
A kto to taki zaspany z rana? Cześć! Cześć. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was we Vlogmasie w dniu czwartym. Ja tak na szybko się z Wami witam, bo muszę lecieć na paznokcie, jestem umówiona i nie chcę się spóźnić, bo jadę do nowego miejsca. Słuchajcie, aha, no do starego też się nie spóźniamy jak coś. Mam na sobie świąteczny sweterek, już wleciał, także uhuhu, zaczynamy już fazę świąt i zaraz pokażę Wam jeszcze skarpetki. Jestem dzisiaj cała na świątecznie, ale bez makijażu jeszcze. Jest przed ósmą, kto by się o siódmej malował? Boże. Dobra, idziemy mi Jana poleca. Ona już czeka. Dobra, idziemy. Chodź. Nie wiem, czy to będzie widać, ale skarpetki mam ze świąteczną myszką Miki i z lizakami. Także tak to wygląda. Właśnie wyszłam z paznokci, tak się prezentują, ale słuchajcie, to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że jadę sobie i wyskoczyła mi kontrolka oleju silnikowego. Wyskoczyła raz, drugi, trzeci. E, wysłałam Wojtkowi zdjęcie tej kontrolki. Napisał mi, że mam natychmiast stanąć i wyłączyć auto. Powiem wam, że się przeraziłam i czekam teraz na niego, zobaczymy, co się będzie działo. Masakra. Hmm, super się dzień zaczął, a jeszcze tym bardziej, że mamy dzisiaj jechać do... na Śląsk. A jedziemy, moi drodzy, na Śląsk z powodu tego, że e, będziemy oddawać mój pierścionek zaręczynowy do naprawy, e, ponieważ kilka miesięcy temu e, mm, kilka miesięcy temu wypadło mi oczko. E, nagrywałam nawet vloga w ten dzień. Wypadło mi oczko po prostu przy zamykaniu bagażnika, jak byłam z teściową na zakupach. I czekam na Wojtka, zobaczymy, co powie. Masakra. A tak prezentują się moje świąteczne paznokcie. Nigdy w życiu nie miałam tak bogato zdobionych paznokci i jestem zachwycona. Pięknie to wygląda. A uprzedzając wasze pytania, paznokcie robiłam u A N Beauty w Nowym Sączu na ulicy Kochanowskiego. Jestem już z moim wybawicielem. Chcesz się wypowiedzieć coś w temacie?
No nie, no co no.
No, znaczy, no chodzi o to, że Wojtek oddaje mi teraz bębkę.
Trzeba zweryfikować, no i tyle, no.
Nie?
Nie.
Jak ci się podobają moje paznokcie?
O Jezu, ale nakombinowane ty.
Ładne? Ale ja nigdy takich nie miałam, takich świątecznych.
Ale co nie zmienia faktu, że miałaś być dwie godziny, a byłaś ponad trzy.
Nie, byłam trzy, nie ponad. Tr- trasa też troszkę zajmuje.
Teraz.
Oh my god, także miniak został na stacji diagnostycznej, chłopaki będą obczajać, co tam się dzieje z nim i nie wiem, Wojtek, ewidentnie po prostu, yy, ewidentnie los pchnie bębkę w moje ręce. Twoją, tą, wiesz? Jeszcze nie powiedziałam, sprawa wyglądała tak, że kiedy Wojtek przyjechał, od razu sprawdził poziom oleju silnikowego. Okazało się, że jest coś około połowy, więc nie wiadomo, dlaczego ta kontrolka zaczęła się świecić. Czy to jakiś po prostu błąd i trzeba będzie podpiąć pod komputer i to sprawdzić, czy, czy coś z ciśnieniem. Uuu, ale wieje. Także zobaczymy, co chłopaki nam powiedzą.
Ale ostatnio powiem wam, że coraz częściej Mini jest właśnie na stacji diagnostycznej. Może komuś pierniczka? Pierniczka? Skusisz się na pierniczka?
Nie chcę pierniczka.
Wojtku, pierniczka?
O, żeby jeden.
Dobra.
Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again. Holidays and cheer. But now I got my eye set on you. I'm not gonna play it safe.
Przyszła pora na śniadanko. Mamy kawkę i burgery jaglane. Niam.
It's going down on Christmas Day. 'Cause
Wziąć jakąś pieczątkę na...
Znajdujemy się teraz na Śląsku. Słuchajcie. Ej, ale naprawdę jak ja byłam na Śląsku bardzo, bardzo dawno za dzieciaka, bo mamy tutaj ciocię, siostrę naszej świętej pamięci babci. I kurczę, zawsze ten Śląsk mi się tak właśnie kojarzył z takim, nie wiem jak, jak to opisać. Śląsk ma taki swój specyficzny charakter. Mamy, proszę, pierścionek i, i idziemy. Zobaczymy, co się uda załatwić.
you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. Show, show. Always got you on my mind, but I know this time you're on top of my list. Only wish. And as we decorate the tree, only you and me. I'll be making plans, make you understand. I'm not gonna play it safe. Gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through
Oddając pierścionek, umówiliśmy się tak, że pani do nas zadzwoni i da znać, czy uda się go zrobić tak właśnie mniej więcej w pół godziny, czy y, zrobią go w innym terminie i nam po prostu wyślą. I słuchajcie, pani zadzwoniła i powiedziała, że pierścionek jest gotowy. Pierścionek jest gotowy, ogarniacie? <laughs> Boże, ej, kiedy to się wydarzyło? Kilka miesięcy temu.
Nie wiem. No.
Z cztery miesiące temu?
No, spokojniutko.
Pięć? To było, w, wiecie co, mówiłam o tej sytuacji w filmiku yy, Metamorfoza studia, zakupy z teściową, coś takiego. I Dawid się boi, że się zaraz wypierniczy, bo on idzie tyłem.
Słup, słup!
Dobra, idziemy po pierścionek.
Oh, oh, I've been trying to tell you in every way, but now I get it done. I'm not going away, and right around the mistletoe.
Driving in my car, driving home for Christmas.
Gonna let my feelings show. Oh, oh. I've been waiting for so long for you, but now I got it planned. I know just what to do.
Ewidentnie Mija czeka na kalendarze adwentowe. A ty, Wojtek? Też? Kto pierwszy? Mija czy Wojtek?
Coś dzisiaj podobno jest fajnego, to ja dzisiaj zacznę pierwszy.
Nie powiedziałam, że dzisiaj jest fajnego, powiedziałam, że dzisiaj, dzisiaj jest coś, co jest strzałem w kolano dla mnie.
Coś powiedziałaś, że coś jest...
Co to może być?
Czwórka dzisiaj?
Tak.
Tu miękkie, tu czapka. Kurwa, czapka! Ja pierdolę czapka.
Skąd wiesz, że czapka?
No bo widzę, że tu twarde, tu miękkie.
Skąd wiesz, że czapka?
Czapka!
A powiedz, dlaczego to jest strzał w kolano?
Bo ja często chodzę w czapkach, jak mi się nie chce włosów układać.
A ja się wkurzam. Wojtek potrafi dzień w dzień chodzić w czapkach.
Nie, teraz nie chodzę. Od miesiąca czasu już w ogóle nie chodzę.
Teraz nie chodzi. No tylko kupiłam ci ładną czapkę w końcu, a nie jakieś, kurde, palemki nie wiadomo co.
Zajebiście! No palemka, jest palemka! A co to tak wysklejane? Ja nie bój się. Kurde, czarna? To, to taki czarno-brązowy?
Nie czarna. Wojtek, to jest bordo.
Co? To światło tutaj jest takie, że widzisz.
Bordo. Załóż.
Niebieska w środku, a nie, to karton.
Jaka niebieska?
<laughs>
Jezus Maria, nie wierzę. Dobra?
Git!
Bardzo ładnie w niej wyglądasz. Pokaż się bokiem.
Zajebista, bo nie, nie zachodzi tu bardzo na uszy. Właśnie fajne. Wszystkie te czapki strasznie tak tu mocno na uszy zachodzą i mi wtedy uszy tak odstaje.
Ładnie wyglądasz w tej czapce. Tylko nie chodź za często, proszę cię. Ja tak lubię...
Fajna, bo nie jest taka głęboka strasznie, jest taka fajna płytka.
Ja tak bardzo lubię ciebie, twoje włosy, <clears throat> że po prostu jak widzę cię czasami na co dzień w czapce, to już mam dość.
Uniwers- uniwersalny rozmiar był chyba.
Headwear. Wiem.
No. W końcu masz jakąś porządną czapkę, a nie.
Mm-hmm. Thanks.
Znaczy wiesz co, szczerze? Zastanawiałam się nad zakupem czapki, na przykład, nie wiem, e, Tomiego czy coś, ale stwierdziłam, że jak to ma być czapka, z której ty chodzisz na co dzień...
To jest moje?
Poczekaj! Jak...
Bo ja jadę z kolejnym. Numer dwa?
Wojtek! Czekaj, bo chcę ci coś powiedzieć. Jak ty chodzisz w tych czapkach gdzieś tak na roboczo, to stwierdziłam, że ta, ta będzie spoko. Dobra, yy, Asos.
To jest ja dzisiaj dwójkę, tak?
Dwójeczka, tak, Asos dla ciebie. Tak? Dwójka?
Tak, dwójeczkę dzisiaj, bo parzyste.
Tak, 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 bo jeden, jeden, dwa, dwa.
Parzyste ja daję, nie? O! Man's best friend.
Mm. O, miałeś chyba coś z Bulldoga.
Yy, balsam po goleniu. A jeszcze...
Nie, z Bulldoga kiedyś twojemu tacie coś daliśmy, pamiętasz? Na święta.
Yy, też coś chyba. Yy, balsam po goleniu. Ja mało...
Co masz z tego?
Wyszło. Co teraz mam z tym zrobić?
A co to jest balsam?
Balsam po goleniu.
No trudno, za... Nie, zatkaj to!
Dobra. Nawet w rękę tego. Ja mało używam balsamu po goleniu, ale czasami mi się zdarza.
Okej. Czyli co, kremu bardziej używasz?
Ale taki, wiesz co? Zobaczymy, jak będzie działał. Taki ma neutralny zapach.
Pokaż.
I to fajne, i to.
No, taki bardzo delikatny.
Taki, taki cytrusowy, cytrynowy, coś takiego, coś takiego.
Mhm, mhm. Okej.
Co to będziesz miała, nie?
Okay.
Kalendarz?
Możesz przynieść jej kalendarz, no?
Już przychodzę, tu jest, tak?
A, w kalendarzu, w kalendarze, w kalendarzu Nyxa, nie, to nie jest do jedzenia. W kalendarzu Nyxa mam taki śliczny cień, popatrzcie, mam tutaj słocza. Pięknie wygląda.
Poczekaj.
A mnie już prosi. No, możecie.
Kurwa, tego nie wyciągnę. To jest strasznie wąskie.
Czwóreczka?
Mm.
Ale teraz mam czym?
No dobra, dobra, no już to. Co to jest? No masz. Szukaj, co to jest? Wyciągniesz? Czy ciężko? Ciężko? To ja ci pomogę. No masz. Co to masz takie kostki?
Jak się cieszy.
Wszystko zjadłaś na raz?
Serio?
Połkłaś to już? No tak, no nie mam już.
Jeszcze chcę!
Zjadłeś już kolację i przekąski, tak. Już koniec. Koniec. Musisz czekać na jutro. Ale to jej wchodzi zarobiście. Jak połkła, to ja ten.
No. Tak, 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 tak. Daj mi jeszcze, kochanie, yy, tego Ritualsa.
Mam, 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 poszło. W czwórce masz maska do włosów nawilżająca z arganowym olejem i shikaki. Dwa jajeczka ma w dolnej płetwie.
Aha.
Widzisz, składa. Teraz przyczepiła do kwiatka.
A tam u góry mamy jajeczka właśnie kirysków.
Ja nie wiem, czy on się nie ten. Patrz, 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 patrz.
One chyba mają te tarło. Widzisz? Patrz. Bo to jest samiec i samica, na pewno. Bo samiec jest mały, samica jest duża.
Mhm.
Teraz znowu nabierze w swoją płetwę tą dolną. Samiec podpłynie, dojdzie do tak jakby zapłodnienia i ona to będzie mogła dopiero przykleić.
Zajebiście.
Mhm.
Niesamowite to jest, nie? W ogóle dawno nie widzieliście naszego akwarium. Ostatnio to chyba w Warszawie nagrywałam, nie?
Mhm. Teraz jest trochę szyba brudna, bo co tydzień robię akurat jutro, nie?
Mhm.
Ale to w takim razie nie będę jutro robił podmiany, bo nie chcę, żeby zaburzyła się ta. Bo ostatnio podmieniłem trochę zimniejszą wodę.
Mhm.
Bo zimniejsza woda powoduje to, że generalnie kiryski w swoim naturalnym środowisku dochodzi do tarła wtedy, kiedy one podpływają w, rejo- w zimne rejony takich y, wód y, rzecznych, takich zimnych wód w rzekach.
Mhm.
No i wtedy one po prostu dochodzi do, do tarła.
I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get it done. I'm not going away and right around the mistletoe.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.